Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam również nowe osoby, które dołączyły do mojego kanału niedawno oraz witam wszystkich tych, którzy są tutaj po raz pierwszy. Jeżeli lubicie rośliny, no to ten kanał jest dla Was. Mam nadzieję, że zostaniecie tutaj ze mną na dłużej. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, a my przechodzimy sobie do tematu odcinka. I dzisiaj pokażę Wam dziesięć roślin, które zaskoczyły mnie najbardziej w czerwcu. Będą to ulubieńcy miesiąca. Taki film pojawia się u mnie na kanale co miesiąc. Taki film podsumowujący takie roślinne życie u mnie w mieszkaniu. Także zapraszam Was na ranking najlepszych roślin czerwca. Kochani, ranking zaczynamy sobie od rośliny, która bardzo ładnie rośnie, która jest gęściutka i praktycznie jest idealna, oprócz jakichś tam drobnych skaz na liściach. A mowa tutaj o tej przepięknej marancie Lemon Lime, która, zobaczcie, jak, w jak pięknej i cudownej kondycji jest. No wygląda naprawdę niesamowicie. Powiem Wam, że wygląda przepięknie. Tutaj nawet na filmie wygląda cudnie. Te liście są przepięknie wybarwione. Gdzieniegdzie tylko na, tutaj na tym liściu jakieś podsuszenie. Yy, mówię, no tutaj ta roślina naprawdę bardzo dobrze sobie radzi. Cały czas też puszcza nowe liście, więc jest cały czas do przodu. Tutaj również nowy przyrost, tutaj również, więc myślę, że miejsce dziesiąte dla Maranty Lemon Lime jest w pełni zasłużone. Ona zmieniła miejsce, bo wcześniej stała tutaj sobie właśnie za mną, a później przeniosłem tą marantę do drugiego pokoju na zieloną ścianę, na kwietnik. No i ona sobie tam pod tą lampką taką niewielką stoi i jest jej bardzo, bardzo dobrze. Także zobaczcie jeszcze raz, jak ona cudnie wygląda. E, oczywiście czekam na Wasze komentarze, które rośliny u Was najlepiej rosną. Podzielcie się z, ty, z tym, e, podzielcie się tym w komentarzu. E, ja oczywiście czekam na, na Wasz ranking e, i miejsce dziesiąte dla Maranty. Miejsce dziewiąte będzie dla Philodendrona. Philodendron Scandens. I już Wam pokazuję, co tutaj mam. Zobaczcie, tutaj mam Philodendrona Scandensa, takiego zwykłego, zielonego. On jest akurat na tym kwietniku w kuchni. E, oczywiście film, jak tworzyłem tą aranżację w kuchni, jest też na moim kanale, więc serdecznie Was do tego odsyłam. No i zobaczcie, za co to miejsce dziewiąte. E, piękna po prostu Roślina bardzo duża, zobaczcie na ten przyrost tutaj. On jest już bardzo, bardzo duży. Generalnie ta roślina zaczęła przepięknie i szybko rosnąć. Ona po jednej stronie jest bardzo gęsta, po drugiej już nie jest zbyt gęsta, ale ja będę ją sobie oczywiście z czasem podcinał i będę próbował ją oczywiście też zagęścić, tak żeby to nie była tylko długa roślina, ale żeby ona była również gęsta. Jak widzicie, liście wszystkie są obrócone na jedną stronę, dlatego że one idą do światła. Także tak to tutaj wygląda. No i miejsce dziewiąte myślę, że też fajne dla tej rośliny, w pełni zasłużone. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Naprawdę cudowna roślina. Muszę ją sobie odłożyć ostrożnie, żebym jej nie połamał. No i miejsce ósme. Słuchajcie, tutaj też jest coś cudownego. Zobaczcie na, na to epipremnum Marble Queen. Wygląda zjawiskowo moim zdaniem. Powiem wam, że wygląda tak cudnie, że jest tak... No wygląda jak sztuczne, naprawdę wygląda jak sztuczne. Przepiękne są te kolory. Zobaczcie, jak te liście się ładnie wybarwiają. I to jest też roślina, która stoi sobie na zielonej ścianie, na tym kwietniku. Ostatnio chyba w aktualizacjach roślinnych któryś wam pokazywałem właśnie ten kwietnik. No i może pamiętacie tą roślinę. Przepięknie rośnie, cały czas puszcza nowe liście. Nie mam z tą rośliną żadnych, ale to żadnych problemów. Jest gęściutka. Brakuje jej tylko jeszcze długości, żeby ona zarosła tą taką kratę metalową, na której stoi. Jak ona się jeszcze pięknie zacznie zwisać, zwieszać, przepraszam, no to będzie naprawdę idealna roślina. Także miejsce ósme dla epipremnum Marble Queen. Coś cudownego, naprawdę przepiękna roślina. Miejsce ósme dla rośliny, która chyba dwa miesiące temu była w ulubieńcach. No i e, zobaczcie, dalej jest w ulubieńcach, tym razem ulubieńcach czerwca. E, Philodendron e, Scandens Lemon Lime. E, I zobaczcie też, jaka ta roślinka jest gęsta, jaka jest zdrowa. E, akurat ja dzisiaj wszystkie swoje rośliny podlewałem, więc one są w fajnym takim, e, mają fajny turgor, są naprawdę, widać po nich taką witalność. Ja oczywiście ten film też nagrywam, zanim wyjechałem jeszcze na urlop. Wy oglądacie już ten film prawdopodobnie jak ja już jestem na urlopie, już jestem za granicą, ale no, dzisiaj miałem taki dzień dla roślin, żeby je wszystkie przed wyjazdem jeszcze doglądnąć, no i oczywiście podlać, tak żeby pod moją nieobecność jakoś się przetrwały.
Ostatnio też ciąłem tego philodendrona, bo on był jeszcze dłuższy, ale ja postanowiłem obciąć kilka sadzonek z niego i zagęścić go, ukorzenić i spróbować go jeszcze bardziej zagęścić, mimo że on naprawdę już tutaj tworzy fajną taką, taki zielony dywan, super. Także miejsce ósme dla, przepraszam, miejsce to było miejsce siódme dla philodendrona Scandensa Lemon Lime. Ja sobie go odłożę. E, miejsce szóste. Tak, miejsce szóste, dobrze mówię? dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, tak, sześć. Dobra, żebym się nie pogubił. E, miejsce szóste dla dużo mniejszej rośliny. E, też jakiś czas temu na kanale ją wspólnie sobie sadziliśmy. E, jest to Rhaphidophora megasperma i ja ją przenosiłem do hydroponiki, do lechuzy i ona bardzo dobrze się tutaj zaklimatyzowała. Nie mam z nią też żadnych problemów. Żaden liść od tej pory też nie odpadł. Roślina nie dała mi jakiegoś takiego złego sygnału, że coś się z nią dzieje po przesadzeniu. I zobaczcie, bardzo ładne liście, takie podłużne, pięknie wybarwione, ładne, naprawdę ładne to wybarwienie, takie miętowe. To jest coś, co ja naprawdę bardzo lubię. No i w drodze kolejny liść też, który już widzę, że będzie miał też sporo bieli. Widać tą biel tutaj, w kamerze też to bardzo dobrze widać. I dlatego ta roślina się znalazła na miejscu szóstym, dlatego że chciałem ją też ja w jakiś sposób wyróżnić i pokazać Wam, jak ona się pięknie przyjęła. No i zaczyna już fajnie rosnąć. A że to jest Rhaphidophora, nie wiem czy powiedziałem wcześniej nazwę, Rhaphidophora megasperma, to rafidofory, jak to rafidofory, bardzo szybko rosną i są wdzięcznymi roślinami, więc ja oczywiście też tą roślinę polecam. Jeżeli zastanawiacie się nad zakupem tej rośliny, no to to jest na pewno roślina dla Was. To jest roślina dla tych osób, które lubią szybko rosnące rośliny, takie bezproblemowe, które też naprawdę dobrze się ukorzeniają, bo ja z tego co pamiętam, ona się bardzo szybko ukorzeniła i bez żadnych problemów zniosła zmianę warunków. O, już tutaj mi się lechuza wysypuje. Także miejsce szóste jest dla Rhaphidofory megaspermy. Słuchajcie, miejsce piąte. Miejsce piąte. Wiecie co? Nie, pomyliło mi się. <laughs> Miejsce piąte jest zarezerwowane dla alokazji Silver Dragon. Dlatego, że ta roślina ponownie pokazuje, jak wspaniały potencjał ma, jak potrafi cudownie rosnąć i ona z reguły była w dobrym stanie zawsze, ale teraz jest naprawdę w świetnej formie.
Widać to po tych dużych liściach, które ostatnio wypuściła. Zobaczcie, to jest jej najnowszy liść. On jeszcze nie do końca się wybarwił na ten taki srebrny kolor. Tutaj jest bardziej taki ten kolor zielony. Później te liście przybierają takiego cudownego, głębokiego koloru. No to jest przepiękna roślina. Te liście są sztywne, a jeszcze fajnie wyglądają liście od spodu. Zobaczcie, jakie te żyłkowania są wyraźnie zaznaczone, jakie to jest wszystko piękne. Tutaj obok oczywiście takie jej malutkie dzieci, które też rosną. I ja tutaj zauważyłem też w podłożu, nie wiem czy to zobaczycie, <clears throat> zobaczycie, tutaj będzie szedł nowy przyrost. Także no wspaniała roślina, która jest ze mną już od dwóch lat i powiem Wam, że ja ją przesadziłem na początku i od tej pory to, tej rośliny jeszcze nie przesadzałem. Ona jest w doniczce dwunastce. Ja ją dzisiaj też podlewałem dość obficie, bo ona bardzo lubi podlewanie u mnie. Powiem Wam, że naprawdę nie żałuję jej wody i oczywiście nie żałuję jej nawozu, bo alokazje muszą mieć też dużo pożywienia, żeby się dobrze rozwijały, żeby też tych liści nie odrzucały, więc staram się tą alokazję cały czas dokarmiać nawozem i ona cały czas mi się odwdzięcza. No i to jest taka jedna z tych roślin, do której mam ogromny sentyment, bo, bo jest po prostu ze mną już bardzo, bardzo długo. Także miejsce piąte, alokazja Silver Dragon. Miejsce piąte jest zarezerwowane dla pierwszego Scindapsusa w tym zestawieniu, dla tego miesiąca, a jest to Scindapsus Simbara. I historia tutaj jest taka, że ja kupiłem tego liścia, on był już ukorzeniony. Przepiękny w ogóle Scindapsus o bardzo ładnym odcieniu zieleni. Jeszcze ta biel, która się tutaj wkrada na te liście, coś cudownego. No i tutaj muszę go wyróżnić, dlatego że puścił mi naprawdę dużego liścia, troszkę mniej wybarwionego niż ten poprzedni, ale co jest jeszcze fajne, to w tym Scindapsusie idzie kolejny liść. On nie będzie już tak duży jak ten, wręcz powiedziałbym, że ten liść będzie malutki, ale w zamian widzę, że on będzie przepięknie wybarwiony, bo ma naprawdę tutaj już na tej części, która się rozwinęła, jest sporo bieli, a tutaj, gdzie jeszcze się nie rozwinęło, widzę, że ten liść naprawdę będzie miał bardzo, bardzo dużo bieli w sobie. On jeszcze troszeczkę urośnie, nieznacznie urośnie, więc bardzo się cieszę, że ten Scindapsus też zaczął pięknie podejmować wzrost i myślę, że za te niecałe dwa tygodnie, jak wrócę, no to on może mnie jeszcze bardziej zaskoczyć, bo widzę, że jest mu dobrze w tej witrynie, w której jest i widzę też, że on jest dość szybko rosnącym Scindapsusem. To nie jest Scindapsus, który jest oporny.
To jest jedna z tych roślin, które szybko rosną, a to jest też fajne, bo to jest bardzo kolekcjonerski scindapsus, no i każdy nowy liść będzie czymś fascynującym i czymś pięknym dla mnie, także zasłużone miejsce czwarte dla Scindapsusa Simbary w tym miesiącu. Miejsce trzecie dla dużej rośliny, która jest pierwszy raz w sumie w tym moim zestawieniu. No i zobaczcie, mam ze sobą Monsterę Thai Constellation, tą, którą kupowałem w Obi. Film oczywiście na kanale też jest z, z tą rośliną, jak ja ją przesadzam. I ja wtedy dałem jej palik Cretiste i powiem Wam, że dość długo ta monsterka stała w miejscu, ale od pewnego czasu zaczęła podejmować wzrost i zobaczcie, jaki piękny liść wypuściła, jakiego pięknego liścia wypuściła ta monstera. Cudownie wybarwiony, cudownie powcinany, o przepięknym, no przepiękny jest ten kształt. Ten liść jest taki zdrowy, taki, wiecie, no taki doskonały, że no musiałem tutaj wyróżnić tą roślinę akurat pomimo tego, że jest to tylko jeden liść, ale ten liść mnie cieszy na tyle mocno, że ta roślina znalazła się dzisiaj w zestawieniu i aż na miejscu trzecim. Czekam oczywiście na kolejnego liścia. Może za te kilkanaście dni jak wrócę, to, to już będzie zalążek jakiegoś następnego liścia. Kto wie, zobaczymy. No mam nadzieję, że ta roślinka tak wspaniale będzie rosła jak dotychczas, że będzie puszczała tak cudnie wybarwione liście. W ogóle Monstera Thai Constellation to jest jedna z takich cudowniejszych roślin, które naprawdę są mega ozdobne i można się na nie patrzeć w, po prostu godzinami. Także tu mamy miejsce trzecie. Miejsce drugie to jest też roślina, którą ja Wam jakiś czas temu chyba pokazywałem w zestawieniach miesiąca. Nie pamiętam nawet, który to był miesiąc, ale ona powraca i powraca w pełni zasłużenie. Zobaczcie, tutaj mam z syngonium Mojito. To jest to syngonium, które ja sobie jeszcze zimą chyba ukorzeniałem i zobaczcie, jak ono teraz cudownie wygląda. Jest gęste, jest zdrowe, nie mam z nim żadnych problemów. Nie odrzuciło mi jeszcze kompletnie żadnego liścia te syngonium i naprawdę uwielbiam tą roślinę. Przepięknie się wybarwia. No spójrzcie na te liście. Bardzo ładnie to wygląda, naprawdę. I tutaj też najnowszy liść. Te kolory.
No coś, coś cudownego. I widzę, że ta roślina cały czas rośnie i będę musiał jej pewnie dać za jakiś czas jakąś podporę, bo ona w końcu się może połamać, bo robi się coraz większa, coraz cięższa i nie chciałbym, żeby mi się złamała, także tutaj muszę jakąś podpórkę zorganizować, no ale jeszcze musi wytrzymać te kilkanaście dni. Myślę, że jak wrócę, no to coś, coś zorganizujemy dla tej rośliny i żeby było jej troszeczkę lepiej. No i słuchajcie, miejsce pierwsze zostawiłem dla rośliny, która kompletnie mnie zaskoczyła. Może to też nie będzie dla Was zaskoczenie jako miłośnik scindapsusów. Na miejscu pierwszym w tym miesiącu będzie Scindapsus Dark Silver Cloud Variegata. No i już Wam go pokazuję, jaka to jest cudowna, boska roślina. Spójrzcie. Zobaczcie na te cudowne liście. To jest akurat najstarszy liść. On troszeczkę tutaj się jakby zasusza, ale on jest, to jest liść, który ja kupiłem do własnego ukorzenienia i on dalej jest ze mną. E, tutaj zobaczcie, młode liście, przepięknie wybarwione. E, ten ciut jakby bardziej zielony, no ale ten najnowszy, który tutaj wypuścił, zobaczcie. No coś cudownego. Przepiękny scindapsus, który też bardzo szybko rośnie. Tutaj w drodze jest kolejny liść, tutaj jest kolejny liść, tutaj idzie kolejny liść, więc tych przyrostów jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. On charakteryzuje się jeszcze tym, że potrafi się w niesamowity sposób wybarwić. Każdy liść jest inny, pomimo że to wybarwienie jest gdzieś tam podobne do siebie, ale ten, ta roślina potrafi zaskoczyć naprawdę jako jedna z fajniejszych roślin, jeżeli chodzi o wariegację, o wybarwienie, o taką niespodziankę, bo każdy liść jest tak naprawdę też niespodzianką, co nam tutaj e, pokaże. No i ona może mieć właśnie dużo tej bieli, może być troszkę bardziej zielona. E, ona też przybiera takie tony niebieskawe na tych liściach. E, nie wiem, czy to zobaczycie tutaj na, na filmie, ale to widać troszeczkę takiego szarego nalotu. E, właśnie te niebieskie tony, w które wpadają niektóre liście. E, pięknie rośnie, jeżeli chodzi o scindapsusy, mogę Wam z całego serca polecić. Jeżeli też zastanawiacie się nad takim e, bardziej kolekcjonerskim scindapsusem, ale nie przesadnie drogim, no to polecam Wam jak najbardziej Scindapsusa Dark Silver Cloud Variegata. Ja jestem oczarowany tą rośliną i nie mogę się po prostu też doczekać, aż ona będzie takim dużym, gęstym po prostu krzakiem, który gdzieś będzie stał i e, cieszył oczy. Na razie jest w witrynie, bo nie jest to jeszcze dura, duża roślina, ale myślę, że e, Kiedyś będzie to roślina, która będzie stała sobie gdzieś pośród takich innych większych roślin i będzie dawała czadu. Także to było moje zestawienie najlepszych roślin, jeżeli chodzi o czerwiec. Dajcie znać, która roślina z dzisiejszego filmu Wam się podobała najbardziej i dlaczego. Dajcie znać, jakie u Was roślinki najlepiej rosną. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Jeżeli e, idziecie na urlop, e, to życzę Wam udanego urlopu. E, jeżeli już byliście, no to mam nadzieję, że Wam wypoczynek się już udał, że było cudownie, że była piękna pogoda. Ja czekam na Wasze komentarze pod filmem, na każdy komentarz oczywiście odpiszę. Mam nadzieję, że tam, gdzie będę jechał, czyli do Włoch i jeszcze po drodze do Austrii będziemy jechać, mam nadzieję, że tam będę miał na tyle dobry internet, że będę mógł Was informować też na, bież- na bieżąco, co się u mnie dzieje. Będę też starał się nagrywać jakieś fajne shorty tutaj na YouTube'a. Jeżeli znajdę jakieś fajne roślinne tematy we Włoszech, to postaram Wam się to wszystko w jakichś takich krótkich short filmach tutaj na kanale pokazać. Nie wiem, czy kolejny film na kanale pojawi się jeszcze na moim urlopie, czy dopiero nagram film, jak już wrócę, bo mam jeszcze jutro dzień wolny, ale nie wiem, czy zdążę jeszcze coś dla Was nagrać. Mam nadzieję, że tak, a jeżeli nie, no to oczywiście czekajcie na mnie cierpliwie. ósmego lipca będę już na miejscu w domu, będę miał jeszcze tydzień wolnego i wtedy będę też nagrywał dla Was filmy, także nie uciekajcie nigdzie, zostańcie tutaj na moim kanale, a jeżeli nie macie co oglądać, no to odsyłam Was też do starszych filmów, może ich nie widzieliście, będziecie mogli porównać sobie, jak zmieniał się mój kanał na przestrzeni miesięcy, a i piątego lipca też wypada rocznica mojego kanału, więc na pewno zorganizujemy sobie jakiś fajny konkursik z tej okazji. A jeżeli chodzi jeszcze o wyniki poprzedniego rozdania na dwa tysiące subskrypcji, to bardzo Was przepraszam, ale te wyniki pojawią się dopiero po, po tym, jak wrócę. Nie będę miał czasu teraz, żeby ogarnąć to wszystko i nagrać i zmontować, żeby to jeszcze wrzucić przed moim wyjazdem, więc ten film pojawi się po moim wyjeździe, po, po moim przyjeździe, także nie martwcie się, że zapomniałem o wynikach, nie zapomniałem, cały czas mam to na uwadze, roślinki dla zwycięzcy się cały czas ukorzeniają, więc, więc myślę, że osoba, która wygra te rośliny, będzie na pewno zadowolona. No i jeszcze raz Was przepraszam za, za to, że nie udało mi się tego po prostu tak szybko ogarnąć, jakbym chciał i Wy na pewno byście też chcieli, żeby to już było ogłoszone. No ale no, są sprawy też osobiste ważniejsze, muszę też pozałatw- pozałatwiać kilka spraw przed wyjazdem, I mam nadzieję, że nie gniewacie się za to na mnie. Dobra, ja się będę z wami pomalutku żegnał. Dziękuję wam za dzisiaj, że dotarliście do tego momentu. E, Jesteście po prostu wspaniali. Uwielbiam dla was nagrywać. Cieszę się, że mam tak wspaniałych widzów. E, I tyle. Jestem bardzo szczęśliwy. Do zobaczenia. Trzymajcie się e, i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!